No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Michał z tej strony, drodzy Państwo, wbijamy na S E I Network. Pojawił się oficjalny bridge. W tym momencie jest to oczywiście testnetowy bridge, ale no warto by było go sobie przeklikać. Tak samo robimy tam te misje, do których sobie również wrócimy. Także dzisiaj tematem przewodnim będzie S E I Network. Nie wiem, może powinienem Wam tu obiecać jakieś sianko. Myślę, że tak no ze cztery koła tutaj będzie. Wstawimy to jeszcze w miniaturkę, to będzie więcej wyświetleń przecież, nie? Dobra. Także przeklikamy sobie ten bridge, w, obczaimy sobie misję, pokażę Wam, który portfel jest tutaj lepszy, bo musimy zainstalować sobie nowy portfel, ale może to być portfel na starych seedach. Także już nie przeciągając, zapraszam na intro! No i super pięknie, lecimy. Tak, tutaj na Twitterze macie od nich post Bridge Test Event. No i jest to na tej stronie, którą już znamy. Są tutaj dwa portfele. Jest Compass Wallet i jest Fin Wallet. Możecie je sobie obczaić. Generalnie polecam ten, a dlaczego to Wam zaraz powiem. Ten jest taki bardziej tradycyjny, szybszy trochę. I tutaj właśnie jest ten bridge. Możecie sobie od razu z kranika ściągnąć trochę S E I, bo będzie potrzebne. Chodzi o to, że ten bridge się łączy tylko z tymi dwoma portfelami, ale portfele są całkiem spoko. I poza tym będziemy potrzebować jakąś Solanę, znaczy jakiś portfel do Solany. Tutaj jest sugerowany Phantom, on się jeszcze łączy z Solflare. Mamy tutaj kranik, mamy jeszcze kranik do Polygona i będziemy wysyłać trochę S E I właśnie tutaj na Solanę i na Polygon. Możemy trochę Ethereum jeszcze tam wysłać, więc będzie nam potrzebny MetaMask i jakieś Goerli. Później tutaj możemy wbić do nich na Discord, zostawić jakiś feedback oczywiście. Tutaj jest kranik do tej Solany, używajcie tego devnetu, no nie mam wklejonego adresu, ale łączy się Solflare, ja akurat go nie mam, nie będę go teraz instalował, także tego sobie ominiemy, ale ściągnijcie sobie na pewno Compass. I tutaj jest ten Fin Wallet. Fin Wallet wygląda tak, bardzo taki podstawowy, możecie sobie N F T-ki, których nie wyszukuję, mimo że tam są. Jest on oczywiście w postaci wtyczki, ale no tak jak widać, N F T-ków tutaj nie widać. Możemy sobie podejrzeć historię i mamy tylko dwie dostępne sieci, Atlantic jeden i Atlantic dwa. Ani nie mamy wersji ciemnej, no i taki słaby jest trochę. Także ja go wyłączam i się żegnam tutaj z nim. Dziękujemy. Bo tutaj do porównania mamy Compass, który jest z wbudowanym kranikiem od razu. Mamy automatycznie dodane wszystkie tokeny, tak jak widać. Wchodzimy sobie na N F T-ki, które elegancko można zobaczyć. Mamy jeszcze wbudowany w staking. Możemy sobie tutaj odebrać te nagrody. Sprawdźmy w ogóle, jak ten kranik działa.
Claim, by, by, by. Za dwa dni podobno ma działać. Mamy jeszcze activity, czyli tutaj jakąś historię. Mamy dodatkowo dark mode, light mode, testnet, mainnet unavailable. Tutaj seedów to akurat wam nie będę teraz pokazywał, może in, innym razem. Security elegancko. No. No i tak możemy pracować. Więc teraz wbijamy na ten bridge. Tutaj ciach, tutaj się łączymy naszym kompasem i możemy tutaj na przykład na Goerli, na MetaMaska. Dobra, szkoda, że tutaj nie mogę podejrzeć, ile mam tego Goerli, no ale spróbujemy tak to po prostu wysłać. To jest chyba akurat taki nieobowiązkowy bridge. Sobie testujemy po prostu. Network busy jak zwykle. Lecimy. Confirm transaction, czyli przeleciało. Tylko tutaj frontend jeszcze zamula. Widzę, że oni Wormhole'a używają w ogóle. Czyli to jest taka po prostu ich nakładka. No bo Wormhole ma już wbudowane transfery I B C pomiędzy E V M a Kosmosem, a Sei to jest przecież sieć Kosmosa, jakby nie patrzeć. Feedback zanotować, na z, z Goerli leci trochę wolno. Ptaki latają nisko. Dobra, nawet im już tutaj taki krótki <laughs> feedback napisałem. Very slow from Goerli, wkleiłem im T X tej transakcji i screenshota. Z moim adresem, bo to adres testnetowy, tak niech mają. Dobra, no i nie wiem teraz, czy to przeleciało, czy nie przeleciało, ale z powrotem się on podświetlił, więc możemy sobie wykonać tą właściwą transakcję. Czyli łączymy się tym poligonem teraz, MetaMask. Musicie mieć tam jakieś testowe matiki oczywiście. Ja za dużo nie mam, mam nadzieję, że mi starczy i próbujemy tego bridge'a. Zatwierdzamy tutaj na naszym MetaMasku i niech to leci. A ja już ten feedback mogę tutaj puścić. No widać, że jest dość busy ten bridge. Przeszła mi to transakcja, ale zobaczcie, ile tych feedbacków nagle naleciało. No widać, że ten poligon trochę szybciej przeszedł. No i elegancko przeszło. Teraz jakbyśmy chcieli na w drugą stronę, a to niestety tylko te środki nie da się tutaj zmienić. Hmm, trochę dziwne, że się nie da. Ale faktycznie w tym poście piszą tylko bridge to Sei. No i tutaj jest nawet podpis bridge assets to Sei, więc wszystko by się zgadzało. Próbujemy mu teraz wysłać trochę po Binance Smart, ale to jest Ethereum, a to nie wiem, czy ja mam. Bridge to Sei, no niestety. Tą Solanę nie klikam ze względu na to, że on ma tutaj tylko Solflare, Glow i Math Wallet. I mi tutaj tego nie wyszukuje i mi się nie chce po prostu. Ale DevNet od DevNetu kranik tam jest, kranik działa, także mam nadzieję, że dacie radę. A możemy tutaj wbić na tego Blocta. Tu była ta misja od tego Human Node'a i tutaj to jest to, co mówiłem wam wcześniej. To nawet nie mogę pokazać teraz, ale chodziło o tą weryfikację na Discord właśnie. I bardzo możliwe, że też tutaj pojawi się ten bridge, a jak czegoś nie macie odhaczone, to po prostu wróćcie sobie i ze względu na to, że był tutaj bardzo duży ruch, no to niektóre te misje mi nie wskakiwały, tak jak na tym wideo tydzień temu. Ale teraz już powinno być wszystko ok. Także tyle ode mnie, dzięki wielkie, łapki w górę, siemanko, pozdrówki, yo.